Ze względu na dużą ilość i różnorodność szyldów oraz wkładek, instrukcję należy stosować według indywidualnych potrzeb. Przygotuj części do montażu. Przednia część zamka, panel sterowania. Tylna część zamka, wewnętrzna część zamka, sekcja zasilania. Gumowe podkładki, okrągły szyld ze śrubami, tulejki i śruby montażowe do zamka, trzpień kwadratowy z zawleczką, baterie i klucze awaryjne. W zależności od sposobu montażu skrzydła drzwi można przełożyć klamkę w zamku na lewą lub prawą stronę. W tym celu włóż klucz do zamka i przekręć go w prawo. Następnie wciśnij do środka bolce po obu stronach klamki. Zdejmij klamkę i przełóż ją na lewą stronę. Klamka będzie prawidłowo zamontowana, gdy bolce nie będą wciśnięte do środka. Przełożenie klamki strony wewnętrznej. Z tylnej części zamka odkręć śrubę z lewej strony. Przekręć klamkę na drugą stronę i zablokuj ją, przykręcając tą samą śrubą z drugiej strony. Przygotuj narzędzia do montażu. Zdemontuj szyld i wkładkę bębenkową. Przymierz wewnętrzną część zamka i zaznacz otwory do wywiercenia. Pamiętaj, aby pokrywa była prosto ustawiona. Następnie obróć ją o 180 stopni i wyznacz kolejny otwór do nawiercenia, który umożliwi przełożenie kabla zasilającego na drugą stronę drzwi. Wywierć otwory montażowe. Zaznacz i wywierć otwory do montażu okrągłego szyldu. Wyjmij wkładkę zamka i wyczyść ją z zanieczyszczeń po wierceniu. Do przedniej części zamka przykręć z tyłu 3 tulejki z gwintem, które w późniejszym etapie montażu umożliwią skręcenie jego przedniej i tylnej części. Pamiętaj o założeniu gumowej podkładki.
Włóż trzpień kwadratowy w otwór klamki, kierując go stroną z oczkiem do góry. Przełóż od góry zawleczkę i rozegnij ją na boki, aby zablokować wypadnięcie trzpienia. Od frontu zamontuj przednią część zamka, wkładając ją w otwory montażowe. Zwróć uwagę na prawidłowe przełożenie przez otwór w drzwiach kabla łączącego panel sterowania z sekcją zasilania. Na wewnętrzną część zamka nałóż drugą gumową podkładkę. Podłącz wtyczkę kabla zasilającego. Dopasuj kabel tak, aby nie został uszkodzony przez trzpień kwadratowy. Następnie przykręć tą część zamka do wewnętrznej strony drzwi. Przykręć okrągły szyld do drzwi. Zamontuj baterię. Przykręć tylną część zamka do drzwi. Zamek został prawidłowo zamontowany.
Aby w pełni cieszyć się z jego funkcjonalności, dokonaj konfiguracji parametrów w panelu administracyjnym dostępnym na stronie bookinglock.com.